Wow, gdzie ja w ogóle jestem? Mamy zapis, a tędy? siedem tysięcy. Kurde, mało, no. Na tyle mnie stać. Nie mogę ci sprzedać jakiejś broni. Ale sama sprawa. Coś tam wykupiłem, ale myślę, że moje zabójstwa tych wszystkich demonów to były więcej warte.
Dragon Ninja.
A chwilę, bo się jeszcze zastanawiam nad czymś. Ha, bo mam ten Dragon Sword, a miałem jeszcze tą drugą broń. Czy ja już mam ją wyposażoną? Na czym to polega? Nie wiem. Blade of the... A nie, to już mam. Podwójne nawet. Dobra, jasna sprawa. Dobra, to muszę bez przerwy daszować. O, wyrzutnia jest na niego efektywna, znaczy cokolwiek mu zadaję. Myślałem, że nic nie będzie.
Nie jestem pewien, czy to będzie ostatni boss, czy jeszcze będzie inna runda. Bo jeszcze mógłby się wskrzesić ten inny demon. To by było mało przyjemne. Pierwsza faza, ale wydaje mi się, że jeszcze będzie ten final demon, no właśnie ten, na wprost.
Oh, almighty Archfiend, peerless and supreme, my flesh and blood become your sacrifice!
I co, pofrunął sobie? Ja nie mówcie mi, że będę musiał jeszcze jakoś gonić kolesia przez dłuższy okres. Zobaczymy. Myślę, że już z pewnością ostateczne starcie. Druga faza, to nie ma tak prosto. Dobra, mamy kolejną fazę. Mogę mu zadać jakiekolwiek obrażenia? Tak trochę średnio.
A może go jakoś ranię w końcu, nie wiem. Albo w głowę, jeżeli... On jakąś skorupę tam ma. Żadnych obrażeń. Ja jestem zgubiony w tej rozgrywce, nie wiem, o co chodzi w ogóle. Widzę jakieś znaki na skorupie, jakby rzeczywiście była trochę może zniszczona, nie wiem. Nie mam pojęcia. Mogę się skupić na czymkolwiek innym? O, dostał w głowę. Okej. No to walka nie jest aż taka super oczywista. Jeżeli wykorzystałem fireball. Dalej chcę polecieć? Nie wiem, chyba muszę się wspinać za nim. Jak się skacze, come on. Nie uciekniesz mi.
Mam nadzieję, że nie jest to jakaś misja na czas, że może uciec i zniszczyć świat przy okazji wróg. Dobra, to jest miejsce na kolejną rundę. Nie wiem, czasami od czego w sumie dostaję damage. Znowu chyba wspinaczka. Nie, jeszcze się pojedynkuje? A, dobra, bo on zniszczył strukturę. Gdyby tego nie zrobił, to by przetrwał. Dobra, mamy leczenie. No to już będzie chyba ostatnie starcie raczej. No to ten boss ostatecznie nie jest jakiś super interesujący. Myślę, że walka jednak z miecza będzie wymagana.
Jeszcze leczenie w ramach pewności. To może lepiej bez przerwy mu w twarz strzelać, nie wiem. Nie, to chyba zbyt powoli wychodzi. O, dobra, chyba tyle.
Ryu!
Już nawet nie wiem, z kim ja walczę teraz. Jakoś moja kropla krwi go wskrzesiła. No, wyrzutnia wydaje się być całkiem efektywna. Fireballa? Też mogą być.
A, mogę go też na bliskiej odległości załatwić. No nie, leczenie. Takie? Trochę średnie. To jaki prędki? Przegrana, ale beznadzieja, no nie! Myślę, że jeszcze przetrwa jeden cios, no ale głupota. Kurde. Bo jeszcze miałem jedno leczenie, super mocne. Zawaliłem to. Ciężko mu jakkolwiek inaczej zadać obrażenia, no muszę jednak. Z ataków dystansowych. Już uciekło.
Dobra, jakoś całkowicie go zmasakrowałem tu z bliska. No nie. O, mogę się uleczyć, wyśmienicie. To jeszcze mamy na fulla. Dobra, zamordowane. Chyba. No nie, ale głupia sprawa. Miałem w sumie pierwszą śmierć tutaj. Myślałem, że wyjdzie seria bez śmierci, a zawaliłem. Gdybym się uleczył jeszcze. Koleś mi zadał zbyt wielkie obrażenie jednym uderzeniem.
Ryu? Ryu.
The light of dawn drives away the darkness once again.
Dobra, i tym oto sposobem udało się wygrać całą produkcję. A zobaczmy jeszcze jakiś skip. Może będą sceny po napisach, nie wiem. Cokolwiek. Nie, to już jest inne menu główne i w sumie tyle. Tag Missions? Ninja Records? Na czym to polega? Moje statystyki, General Records, Tag Missions. A może by było wykonywać speedruny, czy o co chodzi Chapter Challenge. Pod względem karmy, czasu. Chyba jeszcze jakieś rankingi światowe, Ninja Records. No to jeżeli ktoś chce pod speedruny wykonywać. Dobra, w każdym razie to było na tyle, jeżeli chodzi o obecną serię. Całkiem przyjemnie mi się rozgrywało. No mówiąc szczerze, ja osobiście nigdy wcześniej nie grałem w tą serię, więc nie wiedziałem, czego się do końca spodziewać. Jednak dosyć przyjemna rozgrywka. Myślałem, że poziom trudności będzie nieco większy, bo z tego co słyszałem, jest to jedna z najtrudniejszych serii w historii. Widziałem kiedyś różne rankingi na YouTubie, na internecie, a to nie, może oryginalna odsłona była na o wiele wyższym poziomie trudności, a remaster nie był już aż taki ciężki. No chyba że poziom normalny był w miarę prosty. Nie wiem, jak to było z poziomami trudności w podstawowej odsłonie. Jeżeli tu bym zagrał na bardzo trudnym, no to z pewnością byłoby o wiele ciężej. A tak to w sumie, nie wiem, chyba miałem jedną śmierć na przestrzeni całej gry. Właśnie z Final Bossem. A i tak mogłem to jeszcze rozegrać, gdybym się uleczył, a tam nie zdążyłem. No dobra, już nie będę pewnie grał na kolejnych wyższych poziomach trudności, raczej planuję nagrywać od tej pory inne serie.
Może jeszcze w ramach podsumowania recenzję krótką powiem, co sądzę o tej produkcji. Myślę, że system walki jest dosyć prosty. W zasadzie można było tylko i wyłącznie wciskać mocny atak, to właśnie pod trójkątem na PlayStation, znaczy na padzie na PlayStation, jak rozgrywałem. I w zasadzie wszystkie walki automatycznie wychodziły. Bohater potrafił wszystkich dobijać, więc pod tym względem model walki ba- bardzo prosty, chociaż z drugiej strony można było wykonywać dziesiątki różnych dodatkowych kombosów, można było się wyuczyć jakichś ataków z wyskoku. Tych kombosów było całkiem sporo, jeżeli w odpowiedniej kolejności wciśniemy klawisze, no to wygramy misję powiedzmy już trochę szybciej. Więc w sumie jest to prosta gra do pierwszego przejścia, ale jeżeli chce się wymasterować, jakoś wygrać na czas pod speedruny, no to tytuł jest już o wiele lepszy. Więc ciekawe podejście. Też nawet jeżeli wciskało się pojedynczy przycisk bez przerwy, to i tak wszelkie walki wyglądały przeepicko. Można zwrócić uwagę na płynne animacje, różne właśnie animacje tych finisherów, więc cała akcja wyglądała naprawdę spektakularnie, nawet jeżeli grało się pod wykorzystanie jednego przycisku. Graficznie rzeczywiście gra prezentuje się całkiem nieźle, tekstury w większości lokacji gwarantowały dużą ilość szczegółów, na przykład jeżeli chodzi o modele postaci. Czasami bywało jednak trochę gorzej, w szczególności jeżeli chodzi o ostatnie levele. Tam bywały rzeczywiście lokacje, że tekstury wyglądały niczym z oryginalnej odsłony, niczym z jakiegoś PlayStation trzy. A to w zasadzie pod koniec rozgrywki w szczególności udało mi się znaleźć kilka podobnych miejsc. Ogólnie jeżeli chodzi o przebieg rozgrywki, myślę, że większość kampanii była przyjemna, właśnie różnorodna. Jedynie nie byłem fanem ostatniego rozdziału, w zasadzie była to powtórka z rozrywki. Mieliśmy tych samych przeciwników, tych samych bossów, tylko powiedzmy trochę ulepszonych. Już naprawdę ten ostatni rozdział się mocno przedłużał. Myślę, że można było to skrócić o jakieś, nie wiem, pół godziny, albo przynajmniej postawić jakichś zupełnie nowych przeciwników. Więc tak podsumowując, jaką ocenę bym stawił, myślę, że tak mniej więcej siedem i pół na dziesięć. Jednak jest kilka minusów, które bym z pewnością naprawił, czy tam zmienił. Myślę, że powinna być gra dopracowana bardziej pod względem tekstu, czasami pod koniec była mniej dopracowana, a ta końcówka mi się w szczególności mniej podobała. Więc tak, piszcie w komentarzach, jak wam się podobał cały tytuł, ta wersja remastered, co o niej sądzicie w porównaniu na przykład do oryginału, jeżeli graliście w oryginał, bo ja właśnie nie grałem, jest to moje pierwsze spojrzenie na tą serię. Natomiast jeżeli chodzi o kolejne serie, to w sumie nawet już dzisiaj albo jutro powinny być pierwsze odcinki z nowej serii, a mianowicie Sniper Elite Resistance. No to już zupełnie inne klimaty drugiej wojny światowej, że wcimy się w snajpera i będziemy musieli wykonywać szereg różnorodnych misji. Więc tak, jeżeli interesuje was tamta seria, kolejne serie, no to polecam zostawić lajka, suba, dzwonka. No i sobie to było na tyle. Ja się z wami żegnam, do jutra.